Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Wiem, że wasze komputery płaczą już od ilości modów, które przeze mnie pobraliście, ale teraz znalazłem znowu dwadzieścia solidnych modów, których potrzebujecie i po obejrzeniu tego filmu jestem pewny, że również będziecie tak uważać, że ich potrzebujecie i na pewno większość z nich pobierzecie, także nie ma co przedłużać, zapraszam was do oglądania, lecimy do modyfikacji numer jeden. I pierwsza modyfikacja, którą wam dzisiaj przedstawię, to modyfikacja polegająca na realistycznym gotowaniu. I pierwszą rzeczą, którą zauważycie po pobraniu tej modyfikacji, jest to, że jedzenie jest zupełnie inaczej podzielone. Mamy tutaj podzielone, jak widzicie, śniadanie, różne warianty śniadań, mamy obiady, mamy różne wypieki, jest ich naprawdę bardzo, bardzo sporo. Wszystko jest ślicznie pokategoryzowane, więc dużo, dużo lepiej, jak widzicie, niż to, co mamy zdecydowanie normalnie w Simsach. Plus dodatkowo jak przyjdziemy się mając sklep, a nawet nie mając, bo wiecie, sklepy dochodzą w dodatku Witaj w Pracy, ale nie musicie tego mieć, to chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tak jak mówię, dodatek Witaj w Pracy nie jest tutaj wymagany, bo tutaj to wszystko jest związane z dodatkiem Witaj w Pracy. Natomiast to urządzenie, czyli taka automatyczna kasa samoobsługowa, jest dostępna nie tylko z tym dodatkiem, możecie ją sobie pobrać normalnie, jak macie grę podstawową, więc to jest super i możemy sobie kupować różne obiekty, więc mając cechę parceli proste życie, możecie kupować tutaj tak naprawdę przeróżne, przeróżniaste składniki, które nawet mamy jakieś, wiecie, mrożone rzeczy, takie, które my znamy, jakieś horteksy, nie horteksy, więc jest tego sporo i te rzeczy są w ogóle właśnie potrzebne do stworzenia tych przepisów, bo właśnie te przepisy też są o wiele, wiele bardziej skomplikowane teraz i składniki są o wiele bardziej skomplikowane, więc jest tego dużo, jakieś, wiecie, nawet suszone rodzynki. No i najważniejszy plus tej modyfikacji to to, że mamy wszystko dosłownie po polsku, jest to przetłumaczone przez naszą rodaczkę, więc naprawdę jest to super. Ja sobie pokupuję trochę tych rzeczy, wrócę sobie do nas do domu. No i jeżeli chcecie zrobić to faktycznie realistycznie, to zalecam wam właśnie wejść tutaj do wyzwań parceli i wybrać sobie wtedy proste życie. Jak sobie wybierzecie to proste życie, to będziecie musieli po prostu kupować wszystkie składniki do waszych przepisów, które będziecie chcieli zrobić. Dlatego teraz na przykład nie zrobię sobie nic z tego, bo pewnie nie mam ani jajek, ani jakichkolwiek przypraw, ani jakiejkolwiek, jakiegokolwiek oleju, ani jakiejkolwiek szynki, więc musicie pamiętać, żeby to wszystko po prostu mieć u siebie. Jak wiecie, o, na przykład mam czekoladę albo syrop czekoladowy, ale no nie mam innych rzeczy na zrobienie tej tarty, więc to wszystko wam się pokazuje i to jest akurat super. Jak widzicie, też te wszystkie mamy, możemy sobie powstać do lodówki, możemy sobie włożyć, tutaj mamy jakąś kawkę, tutaj mamy jakieś mrożonki, widzicie, które mamy podpis po prostu The Simsy, <laughs> coś takiego. Także tak to wygląda, łosoś, więc to wszystko jak włożycie sobie do lodówki, to wtedy będziecie mogli sobie na spokojnie, może nawet jakieś kiełbaski kupiłem, będziecie mogli sobie na spokojnie dzięki temu to wszystko gotować. Modyfikacja numer dwa, którą chciałem wam przedstawić, to jest funkcjonalna wiolonczela i funkcjonalne granie na wiolonczeli, funkcjonalna w ogóle umiejętność grania na wiolonczeli. Wiem, że mam tutaj dużo osób, które są w szkołach muzycznych, ćwiczą, grają, robią różne takie rzeczy, Więc na pewno, wow, jak ona już tutaj nieźle gra, więc na pewno wiem, że chcecie stworzyć siebie i swoje hobby, więc możecie coś takiego zrobić. I z tego co wiem, umiejętności wiolonczeli jest dziesięć. Jak osiągniemy dziesiątą umiejętność właśnie wiolonczeli, to możemy wtedy napisać piosenki, zarabiać z tego, grać dla tantiemów i tak dalej, więc jest to naprawdę bardzo spoko. Niech ja zobaczę tylko, czy ona lepiej gra wtedy. O, kurde, tak jeszcze się da grać na wiolonczeli? Powiem wam szczerze, nieźle. I mam oczywiście przeróżne różne piosenki. Mam nadzieję, że mi to nie zabierze za to ten, um, wiecie, prawa autorskie, więc odchylam się. Jest taka umiejętność, jest ona naprawdę spoko, uważam, że warto się zagłębić. Do kolejnej modyfikacji potrzebny był mąż tej simki, więc stworzyłem go w trzydzieści sekund. I kolejna modyfikacja są to dwa nowe rodzaje pocałunku, tańca, czegoś takiego. Uważam, że to jest naprawdę spoko, bo nie mamy, wiecie, w Simsach dwa mieliśmy takie naprawdę namiętne pocałunki, takie rzeczy. W Simsach cztery czegoś takiego nie ma, bo Sims cztery są family friendly i tak dalej, więc zobaczcie, jak wygląda właśnie to z tą modyfikacją. E, proszę bardzo, jest to ciekawe i ja uważam, że jest naprawdę to bardzo dobrze zrobiona modyfikacja. Tak to wygląda, oni sobie tutaj tańczą i tak dalej. To wygląda, to by w ogóle bardzo dobrze wyglądało na jakiejś imprezie, w jakimś klubie czy coś, wydaje mi się, że to by pasowało. No, no cóż mogę powiedzieć, no widzicie, co się dzieje na ekranie, no nie? Ale najlepsze jest zaraz ta końcówka po prostu, ta, to, to <laughs> jest, <laughs> okej, nie mam pytań. W każdym razie, no myślę, że na pewno ktoś z was skorzysta, a ja zawsze uważam, że jak ktoś z was skorzysta z tych modów, to ja na pewno muszę wam je tutaj dać. O Jezu, teraz ona go tu przyciągnęła, czy to jest ta sama wersja? Tak, chyba ta sama. Boże, zaraz się zrobi za gorąco. Kolejna animacja, patrzymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To też jest takie klub... Wow! No, także to jest taki densik, jak widzicie. Fajne, naprawdę fajne są te animacje, wyglądają jak takie zrobione przez E A, więc uważam, że naprawdę dobrze wyglądają i, i pasują do gry. Nie są jakieś przedziwne. Myślę, że Jezu, jakie słodkie. Naprawdę słodkie, takie, wiecie, wow, mega fajne, naprawdę. Nie wiem, co więcej powiedzieć, no widzicie, wszystko na ekranie. Kolejna modyfikacja to będzie modyfikacja, o którą pytacie mnie bardzo, bardzo często. Jest to modyfikacja na customowy ekran ładowania, ale jest to specjalny ekran ładowania, bo jest to ekran ładowania Kościldy tańczącej, także będziecie mieli do niego linka. To jest mój ulubiony ekran ładowania, ja go używam po prostu namiętnie i uważam szczerze, że jest naprawdę prześwietny. No wiecie, na początku się zacina, ale o, teraz już sobie Kościlda dęsi w swoim tempie. Fajnie, bo macie na co patrzeć, pośmiecie z tej Kościldy, a nie ten taki zwykły Plumbob, bo no, ten Plumbob może się znudzić. Nie oszukujmy się. Lecz tylko tak ona przyspiesza co jakiś czas, bo się zacięła czy coś. Okej, jesteśmy w takim miejscu nie bez powodu, ponieważ teraz przedstawię wam, uwaga, uwaga, mod na tańczenie na rurze, na pole dance. Słuchajcie, ja myślę, że pole dance jest super ogólnie, jest super w ogóle sportem, jest super takim uwolnieniem swojej kobiecości i ten jest taki dosyć family friendly, wygląda on naprawdę dobrze i naprawdę niektóre simki mogłyby sobie robić jakieś, o Jezus Maria, jakie to są w ogóle rzeczy, ja jakby ten nigdy, wiecie o co chodzi. W każdym razie nie widziałem tego jakoś tak z bliska, więc to jest ogólnie bardzo spoko, to jest family friendly opcja, więc też nie ma tutaj nie wiadomo czego i jest to taki, wiecie, po prostu jako relaks, jako sport, jako ogarnięcie po prostu nudy dla waszej simki. I naprawdę wygląda to bardzo, bardzo spoko. Mojej simce się to podoba. I naprawdę wygląda to super. I w ogóle animacje myślę, że są mega sztosem. Można robić różne rzeczy i jest w ogóle też umiejętność, z tego co wiem, tańca i jak się ma na przykład piątą umiejętność, to ona to wszystko robi chyba dużo szybciej, dużo lepiej. Patrzcie, są jakieś niesamowite, przeróżne możliwości tego tańca, więc zobaczymy. Jest to bardzo fajne, ja myślę, że naprawdę, opatrzcie, wow, jak to super wygląda, serio, jestem w szoku, że coś takiego jest w Simsach i myślę, że super to wygląda. Yeah, cool. Następny mod. Nieczęsto pokazuję takie mody wam w przeglądach modów, natomiast ten mod zasługuje na wszystko. Jest to taki zestaw dla niemowląt i dla toddlerów w pokoju, nazywa się on S Y B Candy i zobaczcie, jakie to jest przesłodkie, no po prostu jak to zobaczyłem, to byłem jak nie, no muszę wam pokazać, bo wiem, że po prostu wy to pobierzecie i będziecie do siebie do gry wkładać. Też są piękne, no po prostu jakość lepsza niż E A, mam wrażenie. Zobaczcie, miliony wariantów kolorystycznych, przeróżnych, ale bardziej takich właśnie pastelowych. Tutaj ta półka jaka słodka, zobaczcie, widzicie te stworki tutaj, no niesamowite. Tutaj jakieś pówki, tutaj jakieś różne, przeróżne przyrządy, tutaj lampy, tutaj mamy też ten taki... Mm, tą taką matę, na której dziecko można położyć, naprawdę kibelek, przebierak też jest. Mamy też różne tutaj, jak widzicie, podłogi i tak samo są tutaj jeszcze ściany i to wszystko za darmo, no aż się chce po prostu tutaj to wszystko wgrywać. Pokażę wam to jeszcze w różnych światłach, bo nie we wszystkich światłach to po prostu dobrze widać, no nie? Także tutaj tak to wygląda, najbardziej mi się to podoba łóżko, nie? Szczególnie to z lamą, no jest przesztosem. Tak to wygląda w takim świetle i w takim, i w takim, także jak widzicie jest tych świateł tyle, naprawdę wygląda to dobrze, no kurde, aż się chce grać normalnie, ja to na sto procent w swojej grze zostawiam, nie? Kolejna modyfikacja, jaką wam pokażę, to jest e, modyfikacja, która pozwala nam zatrudnić się jako manikiurzystka i pedikiurzystka, chyba tak to się nazywa, i jest tutaj wiele możliwości, jeżeli chodzi o rozwój kariery. Można też robić to, pracować z domu i zapraszać do domu klientki, więc to również jest w ogóle super opcją. Możecie sobie dzięki tej modyfikacji teraz wybrać miejsce właśnie Nail Salon, które tutaj mam. Tutaj przy okazji jest jakiś sklep z tatuażem, ale my będziemy się zajmować tym miejscem. Ja pobrałem to po prostu z galerii, wtedy sobie po prostu stawiacie, że to jest właśnie salon paznokciowy, coś takiego. I teraz tak naprawdę możemy przyjść tutaj z naszą simką, jak będzie miała swój aktywny dzień pracy. No i jak widzicie, wyskakuje nam możliwość pójścia do naszego salonu właśnie z malowaniem paznokci. Możemy sobie kliknąć dołącz, zostaniemy tam przeniesieni i zaczynamy tak naprawdę nasz dzień pracy. Proszę bardzo, już tutaj jesteśmy, możemy oferować masaż rąk albo stóp, możemy powitać dwóch współpracowników i możemy również sobie zjeść coś. Także jak widzicie, mamy tutaj naprawdę sporo rzeczy do robienia. No i oczywiście możemy proponować naszym klientom właśnie manicure i pedicure. Klikamy tutaj i możemy sobie rozmawiać i tak dalej, robić różne rzeczy. I proszę, nasza simka robi sobie właśnie Aleksandrowi Ćwirowi taki manikir, także to jest mega, mega spoko, bo mamy tak naprawdę możliwość zrobienia totalnie nowej kariery z niczego. Zarabiamy sobie piętnaście simoleonów na godzinę, ale z tego co wiem, możemy mieć trzy. Czyli możemy mieć nail, możemy być menadżerem tego właśnie salonu z paznokciami i wtedy mamy też więcej możliwości, bo taki menadżer może normalnie zajmować się też budżetem takiego miejsca.
O, patrzcie, zmieniła jej się ta y, od razu garsonka. I teraz możemy normalnie zarządzać budżetem tego salonu, tylko nie wiem, na co trzeba kliknąć. Także jest to naprawdę, naprawdę świetne. Ja uważam, że to jest mega spoko opcja na tak naprawdę pobawienie się w inny sposób. Działa to super, jak widzicie. I można coś takiego fajnego robić. Do następnego moda. Kolejna modyfikacja związana jest z tymi małymi brzdącami, którym po prostu... Ach, jak im szybko opadają te potrzeby, które są, wiecie, takie życiowe, to ja nie mam mowy. Dlatego jest modyfikacja, która tak naprawdę spowalnia to spadanie potrzeb o dwa i wtedy da się coś przy tych dzieciach zrobić, bo tak to jest dosyć ciężko, one cały czas narzekają, cały czas im się coś nie podoba, cały czas jest coś nie tak. A tak to jak te potrzeby spadają w ten sposób, czyli no, można powiedzieć, że dosyć wolno, jak zresztą widzicie, no to można się jakoś zająć. Są też do wyboru różne opcje spadania tych potrzeb, więc możecie sobie wybrać tak naprawdę to, co jest dla was najbardziej komfortowe, także zachęcam. Kolejne dwie modyfikacje, które wam przedstawię, są to tak naprawdę modyfikacje, które są oddzielnymi modyfikacjami, ale można je fajnie połączyć. Pierwsza modyfikacja nazywa się Milestone Expanded, czyli po prostu są to rozszerzone etapy, które doszły w dodatku razem raźniej i mamy też Milestones Cheat, czyli po prostu kody, tak naprawdę cheaty związane z tym, żeby te właśnie etapy sobie dodać. Dzięki czemu jak wejdę sobie tutaj w Katrinę Caliente, mogę sobie wejść właśnie działania i mam Manage Milestones i możemy sobie dodawać jakieś etapy, dodawać jakieś etapy z wybranym simem, zabierać jakieś etapy, usuwać i proszę bardzo, klikamy sobie i mamy tutaj bardzo, bardzo wiele, na przykład takie związane z tym, jak byliśmy małymi dziećmi, jak byliśmy toddlerami, jak byliśmy dziećmi, nastolatkami, młodymi dorosłymi, no i tutaj mamy jeszcze dorosłych, no i zobaczcie, jakie możemy sobie dodać. Mamy te po polsku. Te po polsku są to właśnie etapy, które doszły do nas w grze właśnie razem raźniej albo związane takie z innymi dodatkami, natomiast te wszystkie po angielsku, które są, są to właśnie dodane z Milestone Expanded, czyli rozszerzonych etapów, na przykład to, że zdobyliśmy jakiś biznes, to, że zostaliśmy przyjaciółmi z delfinem, to, że zostaliśmy jakimś prezydentem, to, że zostaliśmy przyjaciółmi z gadającą toaletą, to, że wyszliśmy z szafy, to, że byliśmy surogatką, bo mamy też, bo to jest w sumie kolejny mod, ale to, to poczekajcie. Także jest naprawdę tego bardzo, bardzo, bardzo dużo rzeczy, które możecie sobie tutaj dodać i tak naprawdę ułożyć życie waszych simów na i ich taką przeszłość, która się wydarzyła, więc to jest bardzo, bardzo fajne. Ja lubię bardzo to oglądać, a naprawdę dla mnie to jest super opcja. Także tak to wygląda i z tych modyfikacji to tyle. Kolejna modyfikacja, którą już chciałem tutaj pokazać, jest to modyfikacja, która nazywa się Child Birth Mod, czyli po prostu polega ona na porodzie bardzo realistycznym. Ta modyfikacja jest na tyle realistyczna, że kiedy próbuję nagrać ją i pokazać ten mod realistyczny, to YouTube blokuje mi ten film, mówi, że jest ona dla dorosłych. Więc nie pokażę wam tutaj za dużo, natomiast dodaje ona naprawdę bardzo, bardzo fajne opcje związane z tym, co się dzieje przed porodem, wszystkie skurcze i tak dalej. Ale co w szczególności mi się podoba, to że ta wersja najnowsza dodaje nam możliwość posiadania laktatora i dawania właśnie dzieciom mleka, które sobie Zatrzymamy na później, możemy na przykład sobie razem leżeć, zobaczcie, tak to wygląda podczas tutaj i dodaje to wiele nowych interakcji. Zobaczcie, jak to wygląda. O, to akurat na to powinna ona trzymać ten brzuch, no ale wie, wiecie o co chodzi, no nie? Tak samo mogą oni się przytulać w łóżku. Boże, Don nam zasnął normalnie przy tym, jakie to słodkie. Będąc normalnie w drugim trymestrze ciąży, możemy sobie zadzwonić do położnej i wybrać sobie, jaki chcemy mieć właśnie poród, czy chcemy mieć normalny poród, tak jak znamy z Simsów, właśnie w maszynie tej takiej. Naturalny poród, możemy mieć cesarskie cięcie, możemy mieć poród w domu i możemy też sobie na przykład zrobić U S G, więc, więc pójdźmy sobie teraz na U S G, żebym wam chociaż troszeczkę przedstawił to, jak ten mod wygląda, ale naprawdę jest dużo, właśnie tak jak mówiłem, jest poród w wodzie, jest poród taki naturalny, jest cesarskie cięcie, jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo i naprawdę ta modyfikacja daje bardzo dużo nowych możliwości, które musicie przetestować, serio. I wtedy w szpitalu możemy sobie wstawić takie właśnie specjalne łóżko z możliwością zrobienia U S G, więc zobaczymy, co my tu w ogóle mamy. Czy jest to dużo dzieci, czy jest to mało dzieci i dowiemy się za sekundkę. Chyba jest napisane, że mamy tylko jedno dziecko, także bardzo, bardzo fajnie. Ciekawe, czy dostaniemy też, o, jest to też dziewczynka, więc bardzo, bardzo spoko. Naprawdę bardzo wam to polecam, bo naprawdę daje to mega dużo nowych opcji. A jak już łobasek wam się urodzi, to mam dla was propozycję takiej przesłodkiej, jak widzicie tutaj, torby, w której mamy różne przyrządy dla właśnie mamuś, a w szczególności możemy tutaj włożyć na przykład jakieś pampersy i tak dalej. Jest to malutka torba, ale dosłownie możecie tutaj włożyć wszystko i tą torbę wtedy zabrać ze sobą, jak wiecie, gdzie jesteście gdzieś z dzieckiem, później sobie na przykład jesteście w parku, coś wyjmujecie, macie tutaj wszystkie rzeczy, które potrzebujecie, więc to jest takie realistyczne, ja lubię takie rzeczy, no bo jednak nie zawsze się do wyposażenia bierze takie rzeczy, tylko raczej do jakiejś torby i wtedy, no nie? Także to jest dużo bardziej realistyczne niż gdybyśmy wzięli, nie wiem, jakąś butelkę czy coś, idąc z dzieckiem do parku do wyposażenia. Tak mi się wydaje. Jest fajne, dodaje troszkę realizmu. Modyfikacja, którą wam teraz pokażę, dodaje ponad sto siedemdziesiąt nowych obrazów. Wymienia nasze obrazy, te, które mamy w grze, które no, niektóre nie są najpiękniejsze, natomiast te, zobaczcie, już mi jeden moja simka namalowała i jest on naprawdę no takim kurde sztosem, że hej, pokażę wam kilka tak naprawdę. Tutaj mamy kolejny, następny. Naprawdę jest tych obrazów przeróżna ilość i są przeróżne. Zobaczmy, jak będzie na przykład abstrakcyjny. No kurde, zobaczcie, jaki ten jest piękny, nie? Serio, niektóre obrazy są tak piękne. Na razie te dwa to są moje faworyty. Niektóre obrazy ta moderka pozostawiła, które mieliśmy z gry, co prawda, natomiast większość jest wymienionych i naprawdę jestem w szoku. O, tutaj kolejne jakieś piękne włoskie klimaty, już widzę to. No po prostu coś, coś pięknego. Jestem w szoku w ogóle, że takie coś można zrobić. Wiem, że da się zrobić normalnie to, że... I, i to w sumie nie jest nawet jakieś takie trudne do zrobienia. Normalnie można też tak zrobić, że możecie same obrazy, które wy wykombinujecie, wsadzić do gry i wtedy wasza simka będzie mogła je malować. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak to zrobić, to dajcie mi znać. Ja nagram o tym poradnik. Zobaczcie, jakie te rzeczy są piękne. No, cudowna modyfikacja, naprawdę. Nie wiem, czy wiecie, zapewne tak, można robić za pomocą telefonu selfie, tylko że Niestety te pozy w selfie są tak niektóre nudne i tak brzydkie, a tutaj mam dla was modyfikacje, w których tych póz jest więcej. Zobaczcie, są przeróżne, w Simsach takich nie mieliśmy, więc to jest spoko, że jest ich naprawdę teraz sporo. W zależności od tego, jaki nasi simowie mają moodzik, można sobie te pozy różne powybierać i tak samo są takie pozy e, związane z simami innymi, których możemy tutaj wziąć. Także zobaczmy sobie z naszym simem tutaj, z chłopakiem naszej simki, żeby ona sobie zrobiła jakąś fotkę, klikniemy, proszę bardzo, i zobaczymy, jakie pozy oni będą mieć. To jest normalna poza, którą znamy z gry, ta też, ale ta już nie, na przykład, jak widzicie, i ta też nie, i ta też nie, także są słodkie te pozy, co po niektóre. I jest ich naprawdę całkiem sporo, są zależne od humoru, tutaj mamy jakieś smutne, tutaj mamy jakieś takie goofy, więc widzicie, niektórych póz jest naprawdę dużo i jak widzicie, te są tak fajnie wycentrowane, że ich widać całych na tym zdjęciu, a nie jest tak zawsze z tymi pozami, które są normalnie w grze, jak na przykład właśnie te goofy pozy, które były. Bardzo fajne, mega. I jak już jesteśmy przy małych modach, to mamy tutaj też blender, który nam może robić szejki proteinowe, także jeżeli macie jakiegoś siłownianego sima, który po prostu jest siłowniowym świrem albo siłowniową świrką, to po prostu totalnie możecie im coś takiego zrobić i zobaczcie, jest taki shake proteinowy, najprawdopodobniej jest w jej wyposażeniu i na pewno daje on dosyć sporo siły na to, żeby na siłowni, że tak powiem sobie, ćwiczyć i mieć, wiecie, werwę i to wszystko. Także kolejny taki mały mod, a jednak przydatny, ja sobie go też zostawiam. Spójrzcie sobie na chmury w Henford on Bagley. Są one takie dosyć mało widoczne gdzieniegdzie, o teraz nawet zniknęły. Natomiast zaraz pokażę wam modyfikację, która dodaje naprawdę bardzo, bardzo fajne chmury, które wyglądają dużo, dużo lepiej niż te właśnie, które są normalnie w naszych simowych światach. Także zapamiętajcie te chmury, wyglądają one tak i tadam, to są te ładniejsze chmurki. Co prawda nie są one jakieś, wiecie, niesamowite, natomiast zawsze jest to jakaś odmiana w naszym simsowym świecie, a ja lubię odmiany, więc jeżeli wam się to podoba, to zachęcam was do pobrania. No ja lubię takie rzeczy, nie? Takie pierdółki. Jest to jakoś tak, o, teraz się robi ciemno, mega majestatycznie to wygląda. Także słuchajcie, no kochani, takie coś, niby mały mod, ale też warty pobrania. Wiem, że wasza, wasz folder modów mnie nienawidzi. Ja wiem. Ta modyfikacja to jest totalny sztos, bo jest to powiew Grecji i zaraz wam pokażę dlaczego, jak widzicie, są już to jakieś greckie budynki, ale to, co jest tam w środku, jakby jak wygląda ta mapa na serio, ja byłem w szoku. Tadam, są to granitowe kaskady, które zostały przerobione na taką grecką wyspę. Jak ja to zobaczyłem, zobaczcie te domy z tyłu, to wszystko, to byłem jak wow, o co chodzi, jest tutaj pięknie i naprawdę wiecie, granitowe kaskady i w ogóle ucieczka w plener to jest pakiet rozgrywki, który był pierwszym na świecie w ogóle pakietem w Simsach cztery, więc Takie odświeżenie tego to jest coś, na co ja co totalnie czekałem. Mamy tutaj piękne domy, co prawda te domy nie są tutaj oryginalnie, można sobie je pobrać z galerii twórcy. Mamy, jak wiecie, poprzerabiane różne miejsca w tym, no i te tutaj domy, no proszę was, jest to mega, mega sztos, jakby serio. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze i ja jestem w szoku, że można coś takiego w ogóle stworzyć, wiecie, na podstawie zwykłego miasta, które było zwykłym takim leśnym miastem i zobaczcie, jak to zupełnie inaczej wygląda. No w życiu byście nie powiedzieli, że to jest granitowe, że to są granitowe kaskady. W granitowych kaskadach te drzewa są takie mega wysokie, wiecie. Totalnie inaczej to wygląda i totalnie mi się to podoba tutaj, co się zostało stworzone. Ten mod zdecydowanie przyda wam się, kiedy wasi simowie się nie lubią, ponieważ są to nowe animacje bujek, no bo tych bujek jest mało, nie widać tego jakoś dobrze, a tutaj te animacje są naprawdę bardzo dobre, macie jakieś takie... Jezu, jak mu zarąbał typ. Jezus, aż mi się źle zrobiło. Następna, jaką mamy, to... Uwaga, uwaga. No dawajcie, dawajcie, nie ma co. Następna to ten go popycha i co? Ten... Boże, na glebę go. Jezus, chłop go nawala, patrzcie jak mocno. Ja nie wiem, czy to na YouTube może być w ogóle pokazywane. Nie, no to jest mocne akurat, co tutaj zostało zrobione, także jakbyście chcieli, idealne jest to, słuchajcie, do jakichś takich tworzenia swoich cutscen, czy czegoś w tym stylu, bo naprawdę można tutaj sporo simów uszkodzić, no nie, więc będzie to idealnie w ogóle pasować, co nie, naprawdę. Je... O Jezu, teraz temu naprawdę współczuję, temu typowi. <laughs> Bardzo mu współczuję, bo to jest, to jest ból prawdziwy, słuchajcie, to jest prawdziwy ból i mamy taką ostatnią interakcję. O Jezus! <laughs> Ten mu oddał! Co tu się dzieje w ogóle? Się wkurzył w końcu, trzy razy dostał, za trzecim już nie wytrzymał, nie? Do trzech razy sztuka po prostu. No i ostatnia animacja, a to jest taki, to jest taki plask, okej? To, to jest takie najbardziej przyziemna rzecz, to się zdarza, to się zdarza, chociaż nikomu, o, on, i on tu nie oddał. No i jak widzicie, są też nowe interakcje, jest bardzo pewny siebie, bo mu się udało, ma przeróżne interakcje z tym związane, także moi kochani, no tak to wygląda, jestem ciekawy, co o tym sądzicie, czy przyda wam się to w waszej rozgrywce? Mam nadzieję, że tak. Ta modyfikacja jest dosyć prosta, polega ona na tym, że możemy wypożyczać książki z biblioteki. To jest aż dziwne, że nie możemy tego robić po prostu w Simsach, tylko możemy tutaj przychodzić, czytać, nie zabierać sobie książek do domu. W każdym razie, jeżeli chcecie to zrobić, to musicie zagadać sobie do naszego bibliotekarza i mamy tutaj napis zapisz się do biblioteki, jak widzicie. Jak się zapiszecie, to będziecie mogli za... Proszę bardzo, kliknąć tutaj na niego i kliknąć wypożycz książkę. Proszę bardzo, tak to wygląda. No i mamy sobie teraz książki do wypożyczenia. Możemy sobie otworzyć jakiś regał, jak zresztą widzicie. Proszę bardzo, on sobie otwiera, patrzy, patrzy, patrzy i mamy tutaj książkę, każdą dosłownie, którą chcemy. Wypożyczamy sobie na przykład tą i już ląduje ona w naszym wyposażeniu. Nasz sim wtedy jest zadowolony, że ma kartę biblioteczną, jest zadowolony, że mógł sobie wypożyczyć książkę. No i oczywiście musimy na czas ją zwrócić, także pamiętajcie o tym. Fajna modyfikacja, prosta, ale dodająca realizmu, a to jest to, co lubimy najbardziej. Kolejna i już ostatnia przy okazji modyfikacja to jest modyfikacja, która pozwala naszym simom mieć lepsze doświadczenie z bycia syreną. Jak widzicie, mam tutaj syrenkę i mamy nowości wiele w tej modyfikacji, takie jak Syreni Exp.
Czyli taki jakby poziom, jej ranking, jej jakieś słabości i tak dalej, ale co jest dla mnie najfajniejsze, to to, że dzieci mogą być syrenami też, zobaczcie, czyli to jest syrena, ta dzidzia jest syreną, co prawda była troszeczkę inaczej niż swoja mama, natomiast jest ona córką tej simki i jak wiecie, może ona rozwijać swoje syrenie umiejętności, może na przykład różne rzeczy robić, jak wiecie, o, proszę bardzo, no jest to niesamowite. Nie spodziewałem się, że ta modyfikacja może robić takie rzeczy, można, nie wiem, łapać ryby i w ogóle naprawdę jest, o, ona sobie wpływa tam gdzieś na dole, znika i łapie sobie ryby. Ta właśnie simka może mieć jakieś słabości, po prostu dzięki tej modyfikacji syreny i tak dalej są troszeczkę bardziej podobne do wampirów i wilkołaków, czarodziejów, czyli do tych postaci, które tak naprawdę mieliśmy, ma, które mają tak naprawdę swój własny pakiet rozgrywki. I to jest fajne, zostają dodane nowe jeszcze postacie naturalne, więc naprawdę eksploracja tej, tych syren zajęłaby mi naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale ja zrobię to, ponieważ sobie tę, tę modyfikację zostawię do tego czasu, kiedy będę miał syrenie dziecko w mojej serii związanej z postaciami nadnaturalnymi, także słuchajcie kochani, czekajcie na to, ja tam sobie to wszystko zobaczę, a tym sposobem będziemy kończyć nasze przeglądanie modyfikacji. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać w komentarzu, która modyfikacja zaskoczyła was najbardziej i które z tych modyfikacji pobierzecie. Jestem pewny, że niektórzy z was pobiorą wszystkie i jesteście crazy wtedy tak jak ja. Także zachęcam was oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeżeli film wam się spodobał, zostawienia komentarza i napisania, i napisania, który mod się najbardziej wam przyda. No i oczywiście, jeżeli wam pomogłem, to zostawienie subskrypcji. A ja teraz dziękuję oczywiście za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia następnego i pa pa!